Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Toczek, jestem wójtem gminy Lubichowo.
Jak duża to gmina liczebnie?
Gmina Lubichowo liczy około 6700 mieszkańców.
Czyli można nazwać, że z takich mniejszych gmin na Pomorzu.
Z mniejszych, ale powiedziałbym, że taka średnia gmina, ponieważ w powiecie starogardzkim pod względem obszaru jesteśmy na trzecim miejscu, a pod względem mieszkańców to troszeczkę w dolnej granicy.
Ale bardzo piękna, niezwykle pięknie położona turystyka. Czy jest punktem numer jeden państwa działalności, czy rolnictwo?
Gmina Lubichowo praktycznie jest gminą rolniczo-turystyczną z racji tego, że przepływa piękna rzeka, malownicza rzeka Wda. W gminie Lubichowo jest dostępnych 23 jeziora, które można wykorzystywać rekreacyjnie. Pod względem czystości masa pól uprawnych, łąk, lasów. Także to wszystko wpływa na korzyść tylko turystów i mieszkańców.
I rzeczywiście mają z tego możliwość żyć mieszkańcy. Jak to wygląda?
Tak, z racji właśnie tego, że jesteśmy tak atrakcyjną gminą pod względem turystycznym, no to miejscowości wiodące to miejscowość Ocypel, gdzie bardzo dobrze rozwinięta jest ta baza noclegowa, miejscowość Szczeklin, sąsiednie miejscowości Smolniki, Wda, Mermet, również atrakcyjne miejscowości, ścieżki nieodkryte rowerowe, szlaki leśne, także można jak najbardziej korzystać z tego piękna przyrody.
No i właśnie szlaki wodne, włącznie z tym, że naznaczono obecnością Karola Wojtyły, co upamiętniacie.
Tak, zgadza się. W miejscowości Młynki jest taki specjalny obelisk właśnie z racji spływu kajakowego pana księdza Karola Wojtyły.
Tak jest, późniejszego papieża. A wracając do dnia dzisiejszego, czy udaje się i są potrzeby pewnych inwestycji, które są oczekiwane i czy udaje się je realizować?
Znaczy się inwestycje są niezmiernie potrzebne mieszkańcom, chociażby sieci wodociągowe, sieci kanalizacyjne, chodniki, drogi. Staramy się jako samorząd realizować te inwestycje, dopasowując do potrzeb mieszkańców. I tak rok 2024 był bardzo dobrym rokiem inwestycyjnym w gminie Lubichowo. Udało nam się zmodernizować stację uzdatniania wody w trzech miejscowościach, w Zielonej Górze, w Lubichowie, w Ocyplu. Udało nam się wybudować kilka dróg, zmodernizować ulice osiedlowe, ulice główne, wybudować kilka ważnych chodników, a też mamy różnego rodzaju pomysły na przyszły rok, bo chcielibyśmy kontynuować budowę drogi pieszej dla mieszkańców tutaj wzdłuż drogi powiatowej Lubichowo-Starogard. Dalszy etap. Tutaj część już jest wykonana. Marzymy tutaj o modernizacji sali gimnastycznej, o rozbudowanie sali gimnastycznej w miejscowości Lubichowo, o część widowni.
Również przymierzamy się i ogłaszamy przetarg do końca roku na modernizację Gminnego Ośrodka Kultury razem z budynkiem remizy Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubichowie przy ulicy Dworcowej. Te wszystkie rzeczy planujemy i będziemy starali się je zrealizować w przyszłym roku.
Wiemy, że gmina rozwija się, środowisko jest prężne, kiedy ma miejsca pracy, ludzi to utrzymuje na miejscu. Jak ten problem wygląda w gminie Lubichowo?
Mamy dobrą firmę, firmę ASPL, która zatrudnia lokalnych mieszkańców, pracując na dwie zmiany, na zmianę ranną i popołudniową. Od właścicieli wiem, że planują rozbudowę o jeszcze jedną taką halę. Tych miejsc pewnie na rynku pracy pojawi się więcej, ale trzeba poczekać na ukończenie tej inwestycji.
Jest to nadzieją to i te chociażby turystyczne oferty, że młodzi ludzie pozostaną w Lubichowie, ci, którzy się urodzili, nie uciekną do wielkich aglomeracji.
Tak, zgadza się. Chociażby mamy z tego rodzaju przykład, że mamy coraz więcej dzieci w przedszkolu, w klubach dziecięcych, w żłobkach, w szkołach podstawowych. To nam świadczy o tym, że mieszkańcy chcą tutaj mieszkać w naszej gminie Lubichowo, też utożsamiać się z nią. Dlatego też właśnie ta zwiększona ilość dzieci w klubie dziecięcym i w przedszkolu.
Czy można powiedzieć, że jest już takie zainteresowanie gminą ze względu na jej atrakcyjność całoroczne, czy raczej ciągle jest to sezon letni bardziej?
No powiedziałbym, że taki wiosenno-letni, jesienny, bo zaczynamy od wiosny, praktycznie od tego weekendu majowego pod względem rekreacyjnym, kończywszy tutaj na grzybobraniu jesiennych tych zbiorach takich, lasy są atrakcyjne, właśnie też rosną grzyby, też odwiedzają nas z tej racji turyści, także no powiedziałbym, że od wiosny do jesieni.
Jesteście odrobinę na uboczu chociażby autostrady, odrobinę na uboczu może wielkich sieci trakcji kolejowych. To jest właściwie minus, czy jednak plus gminy Lubichowo?
No to, że jesteśmy troszeczkę na uboczu, to uważam, że jest to plusem, bo i tak przez gminę Lubichowo przebiega droga wojewódzka numer 214 Warlubie-Łeba. Z racji tego mamy nieraz wzmożony większy ruch tutaj kołowy, ale uważam, że jest to plusem, ponieważ dobrze można dojechać, dotrzeć do naszej gminy, również do tych miejscowości turystycznych, a przynajmniej przez tą właśnie odległość mamy troszeczkę więcej spokoju od takiego ruchu kołowego.
Mhm. Grzybów było w tym roku dużo. Jak to wyglądało grzybobranie w Lubichowie? Bo to już prawie bory tucholskie.
Tak, z tego co wiem, to mieszkańcy faktycznie chwalili się i zdjęciami w mediach społecznościowych, że grzyby obrodziły w naszych lasach i to były faktycznie bardzo dorodne okazy.
To by się przydało od razu przetwórnie.
Oj, to może ktoś prywatny, jakiś inwestor na ten temat pomyśleć, ale wiem, że skupy runa leśnego działają w miejscowości tutaj w gminie Lubichowo.
No i całkiem dobrze się mają.
Wiemy, że w takich sytuacjach, w takich środowiskach pomagają specjalne strefy ekonomiczne. To pewnie temat, który na razie na dzisiaj jest zamknięty. Jak to wygląda w Lubichowie?
Znaczy pojawiają się takie tematy podczas rozmów komisji z Radą Gminy, żeby faktycznie pomyśleć o przyszłości, o wyznaczeniu takich stref ekonomicznych. Z racji tego, że jednak ta autostrada, tory kolejowe nie są tak dostępne, myślę, że to będzie niełatwe zadanie dla gminy, samorządu, ale jednak takie rozmowy z tyłu głowy, gdzieś te myśli tutaj nam się krzątają.
Te marzenia największe wójta gminy Lubichowo już patrząc na rok 2025.
Marzenia rosną w ramach apetytu, w ramach jedzenia. Tutaj można dużo by opowiadać, ale sukcesywnie staram się je spełniać pod względem inwestycyjnym, pod względem z mieszkańcami. Też chciałbym zadbać tutaj o moich mieszkańców poprzez Gminny Ośrodek Zdrowia, bo też faktycznie Gminny Ośrodek Zdrowia jest takim moim oczkiem w głowie, działa z roku na rok coraz lepiej. Mamy coraz więcej pacjentów zapisujących się do naszego Gminnego Ośrodka Zdrowia i tak patrząc na perspektywę całej Polski, to Gminny Ośrodek Zdrowia uważam, że działa przynajmniej na piątkę.
Edukacja ważna jeszcze tak puentując, bo to młode pokolenie, no dobrze, gdyby mogło tu maksymalnie długo kształcić się na własnym terenie.
Tak, gdzieś rozmawiamy tutaj z przedsiębiorcami, żeby nawet utworzyć taką szkołę branżową, żeby faktycznie kształcić typowo fachowców z odpowiedniego zawodu, po to, żeby zostawali u nas w miejscu, w naszej gminie czy w naszym powiecie i faktycznie świadczyli fachowe usługi z konkretnego zawodu.
Czyli funkcjonuje taka próba porozumienia środowisk edukacyjnych z pracodawcami potencjalnymi, żeby od razu mieć pracowników dla siebie tu wykształconych.
Tak, taka właśnie jest idea tego całego pomysłu i tutaj z panem przewodniczącym Rady Gospodarczej, panem Zdzisławem Oerlich, współpracujemy, rozmawiamy na ten temat. On jako przedstawiciel cech rzemiosł różnych ten temat podniósł, bardzo się zaangażował w ten temat. Staram się go wspierać jak najbardziej w naszym terenie tutaj, żeby faktycznie zostawić tych młodych ludzi u siebie i żeby po prostu tutaj gdzieś wiązali swoją przyszłość z naszą gminą, z naszym powiatem.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za garść porządnych informacji. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Również bardzo dziękuję i zapraszam do naszej zielonej gminy Kociewia, do Lubichowa.